Czołgiem z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu internetowego tank models kropka p l. Witam serdecznie swoich subskrybentów, witam również widzów mojego kanału i tych widzów, którzy jeszcze nie zasubowali kanału, a go oglądają. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, <clears throat> jak i również do zaznaczenia opcji dzwonka, żebyście byli na bieżąco informowani o kolejnych nowościach na kanale. E, posłuchajcie, e, dzisiaj e, kolejny B T R siedemdziesiąty e, w wersji późnej. Tak jak obiecywałem przy unboxingach B T R siedemdziesiąt od chińskiej firmy Trumpeter, również w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Dzisiaj zaprezentuję właśnie B T R siedemdziesiąt późnej wersji, ale już produkcji ukraińskiej. <laughs> Nie tylko firma, tak? Nie, nie chodzi tylko o to, że ten model do sklejenia wyprodukowała ukraińska firma A C E, ale chodzi o produkcję licencyjną B T R siedemdziesiąt na Ukrainie. Tak prezentuje się, posłuchajcie, artbox na pudełku. Jest to oczywiście już model B T R od A C z firmy, znaczy w, w serii Digital Design, czyli to nie jest już to stare A C, które wszystkim chyba sprawiało problemy. No i było takie sobie. To A C to już jest zupełnie co innego, to jest, posłuchajcie, skok świetlny od starych modeli, nawet dwa skoki świetlne. No i tu mamy bardzo ciekawy model na artboxie, ponieważ jest to model ukraińskiego B T R-a. Posłuchajcie, w barwach sił rozjemczych podczas wojny w Jugosławii. Zresztą mamy tutaj aerodrom, tak, czyli Sarajewo, lotnisko w Sarajewie, gdzie stacjonowali właśnie w ramach sił rozjemczych i pokojowych również Ukraińcy. Co tu mamy? Tu już nie mamy nic o tym modelu, jedynie reklamówki innych zestawów od A C. To nie jest jakiś stary model. No i zaczynam oczywiście, no i widzicie, jaka będzie różnica, spora różnica. No i tutaj mamy, proszę bardzo, instrukcję. No i tu się dzieje. Widzicie sam układ jezdny, z ilu elementów się składa, składa. Tu mamy tylko i wyłącznie sam układ jezdny. Posłuchajcie, zobaczcie, wszystkie elementy, duża część elementów, którą widzieliście w Trumpeterze, była w całości. A C przykłada niesamowity, mm, niesamowitą wagę do zdetalowania jak najdokładniejszego danego modelu. On nie upraszcza nic praktycznie w danym modelu.
E, nie dodaję tylko silnika, pełnego wnętrza, ale oczekuję, że w pewnym momencie pojawi się również zestawy, które na przykład będą, będzie można to kompletne wnętrze, chociażby na przykład takiego B T R-a sobie zrobić. Nie jest to łatwy model. Modele A C, ogólnie rzecz biorąc, nie są modelami dla mm, początkujących modelarzy, czy też takich, no już powiedzmy średnich, ale nie takich pełną gębą, tak? E, tutaj mamy też pokazane, że zestaw zawiera blaszkę fototrawioną. No i tutaj ten zestaw składa się z jednej dużej ramki, drugiej dużej ramki i takich dwóch mniejszych. I sam kadłub, góra kadłuba składa się już tutaj widzimy z czterech, pięciu elementów. To samo mamy, posłuchajcie, oddzielnie spód, oddzielnie lewą burtę, prawą burtą, przód, tył. Więc mamy tutaj sporo elementów. Tutaj też producent zaznacza nam, że tych elementów nie używamy, ponieważ są to elementy, które są używane na przykład we wcześniejszej wersji, tak? E, tu mamy kolejne etapy sklejania. Powiem Wam, to jest tylko tyle, ale to jest aż tyle. Jest niesamowicie dużo detalów w tych modelach, elementów, powiem Wam, takich, gdzie na przykład w trumpeterze widzieliśmy uproszczenia, tutaj nie ma tych uproszczeń. Tu po prostu sklejamy tak naprawdę, zobaczcie, tutaj mamy tą klapę silnikową na tył, tak, gdzie mamy silnik, to już mamy otwory i każdy z otworów ma swoją klapę, na którą naklejamy następnie poszczególne elementy. Nawet uchwyt pod antenę e, też jest oddzielnie. Rura sama wydechowa jest oddzielnie, jak i również oddzielnie są elementy te właśnie z tłumikiem, tak? Tu już nie ma y, pitu pitu, nie jest to prosty model, powiedzmy tak jak tam był skonfigurowany, tak, że sobie dwie z góry daliśmy i siup, było po zawodach, nie, nie, nie. Tu mamy tą wieżę późną, tak, o której mówiłem. Więc osoby, które nie sklejały jeszcze tak, tak trudnego, z taką ilością części, posłuchajcie, tutaj E, czyli mamy fototrawioną, posłuchajcie, elementy fototrawione, no to mogą polec na tym modelu, więc to jest już dla takich modelarzy, którzy no już swoje skleili, tak, nie jeden model po prostu poleciał też do kosza na nauce. Tu mamy, zobaczcie, samo koło, felga składa się z trzech elementów. Tam mieliśmy jedną felgę, tak? Tutaj mamy raz, dwa, trzy i dopiero oponę. I zaraz od opon zaczniemy chyba, wiecie co? Od tego. Co tu dalej mamy? <clears throat> Mamy malowania.
Tutaj ma siły pokojowe właśnie Zjednoczonych Narodów, dwudziesty, dwieście czterdziesty specjalny bada, batalion Ukrbat jeden, stacjonujący w Sarajewie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Mamy tutaj możliwość wykonania również B T R siedemdziesiąt sowieckiej armii jako wóz milicyjny w Afganistanie stacjonujący w osiemdziesiątym szóstym roku. I mamy możliwość, posłuchajcie, chyba e, wojsk specjalnych, tutaj Russian, e, Russian Federation Internal Troops, e, Dystrykt Uralski, e, dwa tysiące piąty rok. A to ja nie wiem, czy tutaj nie jest przypadkowo to, co się działo gdzieś a w dwa tysiące piątym roku. Nie pamiętam, poprawcie mnie, ale nie wiem, czy tutaj nie chodziło o Gruzję, Osetię, Czeczenię, znaczy ten, tutaj nie działo się coś. Ukraiński, uralski akryk. Nie wiem. W każdym razie mamy, posłuchajcie, siły specjalne już tutaj powiedziałbym takie. No to co teraz się dzieje, tak? Siły. No i dobra, posłuchajcie, cała instrukcja, trudny model, to nie jest pitu pitu. No i zaczniemy od najmniejszej torebki. Cyk, bryk. Czyli widzicie, armia ukraińska posiada te modele do dzisiaj, są modernizowane też one oczywiście, poprawiane. Tu mamy też kalkomanię do wersji właśnie ukraińskiej. I tu zobaczymy, tak. Powiem wam, że nie powiem, jak, jak sprawują się kalkomanie, te nowe kalkomanie od A C. Mam nadzieję, że nie są tak twarde jak na przykład zwezdowskie. Nie są też tak twarde jak, no i kruche nie są. Nie są też tak twarde jak od polskiej firmy Techmod, bo powiem wam, mocno się zdziwiłem w filmie pokazującym płyn do zmiękczania kalkomanii, gdzie po prostu wow zrobiłem, czemu to tak ciężko się przykleja. Powiem wam, że ciężkie te kalkomanie są. Bez płynu ani rusz. Tak prezentuje się tutaj, tak prezentują się elementy fototrawione. No ten numer sześć to powiem wam jest jakaś masakra, to jest coś bardzo małego. E, bardzo, bardzo małego. I nie wiem, do czego to służy. Gdzieś się na kadłub przykleja koło rur wydechowych, co tam widzieliśmy, ten szóstkę, ten E sześć. Ale dobrze, że jest ten zestaw, tak?
To jest duży plus. Jeżeli chodzi o koła. Koła są wykonane z miększej gumy niż w Trumpeterze. To są praktycznie same opony, tak? Jeżeli chodzi o jakość, wiecie co, bardziej mi się chyba podobały. Możliwe, że to jest ten efekt świecenia się tej gumy, ale też mi się podobały te yy, od trąbka, ale mniej więcej są porównawcze. Podobne są bardzo. Chyba tu jest nawet lepszy detal, jeżeli chodzi o taki wzór na tych oponach. E, gumy tej takiej wyprofilowanej. Nie są złe. Są, powiem wam, miększe w każdym razie. Da się je zgiąć w palcach bez żadnego problemu. Jeżeli chodzi o trąbkowe, no to były takie dość twarde te opony, tak? Jak to po latach się zachowa taka opona, tego chyba nikt nie wie, ale trzeba będzie dobrze na pewno wkleić w felgę. Dobrze, wyciągam pierwszą ramkę i będziemy sobie oglądać. To jest, posłuchajcie, ramka z kadłubem, z elementami kadłuba. Tu mamy przód, bok. No powiem wam, tam była lepsza ta jakość, chociaż tych elementów, o, jest możliwość zrobienia włazu, otwartego włazu dla, e, posłuchajcie, tu widzimy. Można otworzyć luk taki ewakuacyjny, desantowy. Mm, źle to nie wygląda. Tu mamy spód, a bo to jest, zaraz, jak to jest? To jest zewnętrzny element, tak, to widzimy na zewnątrz. Więc y, nie wygląda to źle. Tam była wewnętrzna rzecz, której nie widzimy. Tutaj mamy część spod, spodu. Trochę widać tak, że, że maszyna to robiła C N C. Widzimy, że troszeczkę nie jest to tak gładkie jak w chińskim modelu. Tu widzimy małą nadlewkę, którą po prostu... No, nie, to nie, nadlewka, tak. Nie, nie nadlewka. Myślałem. To jest element, do którego przymocowywujemy. No i tu mamy ten element, który nie używamy, jest wykreślony. No i tutaj was załamię. Sam się załamałem, Matko Boska, ile tu jest elementów. Włazy, koła, elementy układu jezdnego. Zobaczcie, tam mieliśmy tych elementów dużo mniej, a tu mamy bardzo dużo detal-, zdetalowane. To jest część, którą przyklejamy na górę, tak jak jest wentylacja, posłuchajcie, silnika. To są wszystko elementy do tego modelu. Większość z tych elementów tutaj to są elementy układu jezdnego. Powiem wam, moc.
Oj, to jest model na dłuższy okres do dziubania, nie dla osób, które chcą już natychmiast mieć ten model zrobiony. Jest kupa roboty. Znaczy w sensie kupa części do, do wycięcia, tak? I do załapania, gdzie co wkleić. Tu mamy elementy felgi. No mamy klapy poszczególne, możemy sobie włazy pootwierać, tak? Kolejna ramka. Z częścią, posłuchajcie, wieży. Klapy tutaj mamy ewakuacyjne, te na dół, dolne. Tu jest część rury wydechowej, tu mamy łopatę, piłę, część do podnoszenia właśnie tej płyty, która jest na przodzie, do stawiania jej części. O, tutaj mamy właśnie te klapy silnikowe, tak? Tutaj mamy tylną klapę. Tu mamy te przykrywki do, do tych klap, tu montujemy je, naklejamy. Tu jest część, powiedzmy, że ramy, którą wklejamy, to wklejamy tutaj po bokach, na dół dokładnie. No, jest dużo, dużo, dużo do roboty, więc to już jest model dla kogoś, kto zaawansowanego modelarza. Tutaj tego modelu nie puszczę, chyba że ktoś chce po prostu zmierzyć się z tego typu modelem. Często wychodzi to na dobre. No i mamy kadłub. A więc tak, wszystkie włazy możemy robić sobie otwarte. Niestety nie widzę tutaj szyb. Posłuchajcie, szyby kuloodporne, które montujemy chociażby tu już we własnym zakresie, z, z jakiejś folii takiej sztywnej wykonujemy, na przykład tak jak są w koszulach, powiedzmy, dodawane folie. Tutaj sobie już wszystko możemy otworzyć, ale nie poza tymi klapami. Kurczę, to powinny być głównie. No i ta późna wersja, widzicie, tu są te luki do strzelania, do osłony. Tu możemy sobie tył otworzyć, tę klapę. Tutaj robimy, taki jest ten element, który wam pokazywałem, co nakładamy. Kurka wodna, gdzie on jest? Uuu, chyba w pierwszym, w pierwszej ramce, tak. O, to jest, tutaj mamy tego grilla takiego. Co sobie... O, to jest ten element piętnaście, <clears throat> który nakładamy tutaj na ten z tyłu kratki. Elementy, które na tył naklejamy. No tutaj mamy lufę razem z uchwytem. Ten element też podklejamy od spodu. No i tu mamy tą wieżę właśnie z tym wizjerem. Wizjer mamy gdzieś obok na ramkach. No jest to tak, tutaj jest nadlewka, którą trzeba usunąć. No i powiem wam, to jest to wszystko, tak? Czyli mamy jedną ramkę.
Drugą ramkę. Trzecią ramkę. Tą hardkorową ramkę. Wow. No powiem wam. <clears throat> No i tą ramkę. Jeżeli chodzi o oszklenie, a właśnie, o oszklenie, zapomniałem przy Uralu ukraińskim powiedzieć, że tam jest właśnie ramka z szybami, bardzo przepraszam. Zapomniałem. No mówię o Uralu tym najnowszym, niedawno prezentowanym. No i moi mili, to wszystko. Nie wiem, czy w tym momencie będę porównywał te dwa B T R-y, bo po prostu to byłby drugi unboxing, szczerze mówiąc. Nie ma jak porównać tych modeli. B T R-a siedemdziesiątego późnego, żeby porównać ten model z Trumpeterem. No już widzicie, jaka jest różnica, więc myślę, że kręcenie filmu i pokazywanie, skakanie z ramki na ramkę to będzie bez sensu. Jeżeli byście chcieli, napiszcie w komentarzu, czy chcecie takie porównanie. Z tym, że no tam z B T R-a to będzie chwilka, porównanie po prostu z elementami z tym B T R-em to już jest dla, dla takich modelarzy, powiem wam, co siada i wciąga nosem ten model w ciągu tygodnia. No może trochę krócej, tak? <clears throat> Ale ktoś, kto usiądzie, ma masę cierpliwości, umiejętności, bo to jest praktycznie każdy detal, który tu widzimy na tym modelu, jest oddzielnie, powiem wam. Kupa roboty każdego czeka w każdym razie. <clears throat> Posłuchajcie. Dziękuję wam za uwagę. Jeszcze raz proszę o komentarze, suby, dzwonki, lajki. Eee, zapraszam do sklepu, po, który mieści się pod adresem w w w kropka tankmodels kropka p l. Eee, numery telefonów macie podane, tak samo jak wejdziecie na stronę, <clears throat> możecie odbierać od godziny siedemnastej do dwudziestej modele w każdym razie, jeżeli zamówicie z odbiorem osobistym. Zawsze zostaną Wam wydane. W ciągu dnia mnie nie będzie, ponieważ jestem w innym biurze, ale wszystko możemy uzgodnić. Pan Wojtek, kierownik zamieszania, wyda Wam oczywiście model, który jest oczywiście opłacony. Dziękuję Wam, życzę miłego dnia. Do następnego unboxingu czołgiem. Trzymajcie się.